A propos tych motywacji, które nami powodują, gdy żyjemy sobie z poziomu nieświadomego. Są takie fajne motywacje. Zmierzanie do przyjemności i unikanie nieprzyjemności. Ta to jeszcze bardziej. Całe nasze życie niemalże jest temu podporządkowane. Oczywiście my nie będziemy chcieli się do tego zbytnio przyznać, ale gdybyśmy się tak sobie przyjrzeli, no to tak naprawdę zmierzamy do tego, żeby sobie sprawić jakąś przyjemność i spylamy przed tym, co sprawia nieprzyjemność. Tylko z tym uciekaniem przed e, nie, doznawaniem nieprzyjemności bardzo często z poziomu tego podświadomego bywa tak, że chcemy coś osiągnąć, chcemy zrealizować jakiś cel, mamy swoje jakieś plany do realizacji, na przykład zawodowe. A podświadomość może dostrzec w tych naszych planach coś nieprzyjemnego i będzie stawała okoniem. Przykładowo, a weźmy choćby awans. Z poziomu mojego rozumowego chciałbym awansować. Lepsze pieniądze, prestiż, lepszy samochodzik. Niby super. No ale jednak taki awans wiąże się również na przykład z tym, że trzeba będzie zacząć występować publicznie. A jeszcze na przykład zacząć występować publicznie po angielsku, bo takie są wymogi mojej firmy. Uuu, no, no jak to, hmm. A co będzie, jak na przykład yy, podczas takiego występu publicznego po angielsku, yy, nie wiem, pomylę past perfect z present perfect? A co to będzie, jak na przykład powiem e, redemption zamiast redetention, albo redetention zamiast redemption i zamiast e, zbawicielem okaże się na przykład e, osadzonym w areszcie e, recydywistą. <clears throat> Jestem gotowy zawalić ważne spotkanie z przełożonymi, nie dowieść jakiegoś projektu, um, nie zrealizować jakiegoś budżetu, a wszystko po to, żeby mi się udało nie musieć osiągnąć tego, co planowałem, co było moim celem. Naprawdę, uwierzcie mi, jesteśmy mistrzami w autosabotowaniu tego, na czym niby nam zależy. Stawiamy przed sobą mnóstwo planów, mnóstwo celów. Jakich to ja pieniędzy nie będę zarabiać? No pewnie, tyle, że biorąc pod uwagę to, że mam jakiś tam swój termostat finansowy, czyli zakres, który moja podświadomość, moje właśnie ograniczające mnie przekonania ustaliły dla mnie, moje życiowe doświadczenia, warunki, w których się wykonywa- wychowywałem, zawzorcowały we mnie pewien termostat, ja poza ten termostat nie pozwolę sobie wyjść. Jeśli by nawet pojawiła się świetna okazja na zarobienie więcej, to ja ją storpeduję podświadomie. Świadomie oczywiście sobie to jakoś wytłumaczę, znajdę jakąś podracjonalizację, w jakikolwiek zewnętrzny sposób uzasadnię, Że coś mi się nie udało, ale nie doświadczę tego, nie dojrzę tego w sobie. Nie dojrzę tego w sobie ze względu na to, że nie mam dostępu do tego, co mną faktycznie powoduje.